Drodzy piesi, coś wam pokażę. Pojedziemy trzydzieści na godzinę, trzydzieści, spójrzcie, spójrzcie proszę i daję hamulec. Droga hamowania jest wielokrotnie dłuższa w takich warunkach i bardzo was proszę, chodźcie z rozwagą i jak macie przejście dla pieszych, czy cokolwiek chcecie wejść na ulicę, to bardzo was proszę o rozsądek, ponieważ no w tych warunkach naprawdę o wiele trudniej jest wyhamować. Jasne, to my jako kierowcy też powinniśmy dostosować prędkość do warunków drogowych, ale teraz jeżeli pod tym byłby lód, to ta droga hamowania będzie jeszcze pięciokrotnie dłuższa. Teraz pojedziemy dwadzieścia pięć na godzinę, bo jeszcze raz może trzydzieści. Spójrzcie, jeszcze nie ma trzydziestu, trzydzieści, hamujemy. I tutaj nie ma lodu pod spodem, a ja mam nowe opony zimowe. Apeluję do wszystkich o rozwagę, bo różne filmy krążą po internecie. Ostatnio był film, w którym tam kierowca wjechał w człowieka na pasach. Ten człowiek na pasach w ogóle nie patrzył, a nagrałem ten film dla was tylko dlatego, że jakieś trzy minuty temu, może minutę temu, pieszy wszedł mi przed samochód. Ja spokojnie zdążyłem wyhamować, jechałem powoli, ale wszedł przed samochód i przysięgam wam, nie patrzył ani na drogę, ani na mnie, tylko patrzył pod nogi.